Jesteśmy w bloku przy ulicy Związku Jaszczurczego 1. Mamy osiedlówkę. Mamy osiedlówkę i lifta, którym nie będziemy jechać, bo jest to bardzo duży złom. I lift. Mamy osiedlówkę i lifta, ale i liftem nie będę jechał. Tutaj pies szczekał z korytarza, więc trochę głośno było. Cześć. Ale co ciekawe, lustro jest z boku, nie z tyłu. Kaseta już dwurzędowa. Mogę kliknąć 0. 500 kilo 6 osób. Zobaczmy, czy ma falownik, ale raczej nie ma. No niestety chyba ma. Niestety ma falownik. Oświetlenie. Tutaj jest na górze. Jaszczurczego 3 też jest osiedlówka. Pojedziemy sobie jeszcze wyżej, na pierwsze i na zero. Taki bonusowy przejazd. Dzisiaj była osiedlówka taka zmodernizowana w bloku przy ulicy Jaszczurczego 1 w Gdańsku. Dzięki za oglądanie. Cześć, a tu jest i lift. Syf. Pokażę wam go. Patrzcie na to. Patrzcie, jaki złom. Nim nie będę jechał. Dzisiaj była osiedlówka i lift bez przejazdu. Dzięki za oglądanie. Cześć.